Siemka, ja jestem Liwka, a w dzisiejszym odcineczku zbudujemy sobie komputer za kwotę okolice dwa tysiące czterysta złotych. Szczegóły co do komputera zobaczcie w odcineczku, przede wszystkim zapraszam Was do oglądania odcinka do końca. A na starcie dodatkowo zapraszam Was do zostawienia lajka oraz subika na tym kanale. Dodatkowo zapraszam Was do wbicia na mojego Instagrama i TikToka i do nowości, czyli mojego serwera Discord. Linki macie oczywiście w opisie. Także na początku. Założenie tego komputera to było po pierwsze kwota dwa tysiące czterysta złotych, Wi-Fi, jednoterabajtowy dysk i to, żeby komputer był bardzo energooszczędny. Dlatego wybory podzespołów mogą Was niektórych po prostu zdziwić, ale tutaj liczyło to, żeby komputer pobierał jak najmniej prądu. Wiadomo, dyski w tych czasach są bardzo drogie, pamięci RAM również, bo za obecne pamięci, które są w tym komputerze, zapłaciłem blisko trzysta siedemdziesiąt złotych, co i tak nie jest aż tak dużo, patrząc na ceny na dzień publikacji tego materiału. Dodatkowo dysk jednoterabajtowy również udało mi się kupić ciutkę taniej. A do szczegółów przejdźmy już w tym momencie. Także zaczynając od płyty głównej. Jest to płytka od Asusa B pięćset pięćdziesiąt M A w wersji Prime z Wi-Fi sześć. Płytkę tą, jak pamiętam dobrze, udało mi się kupić za kwotę jakąś trzysta osiemdziesiąt do trzystu dziewięćdziesięciu złotych. Kwoty podane przeze mnie będą w przybliżeniu z tego względu, że na dzień zamawiania różniły się, tak samo na dzień nagrywania te kwoty się różnią. Ja Wam podaję kwoty akurat z momentu nagrywania. Także bez przeciągania przejdźmy do odpakowania tej płyty głównej i do osadzenia procesora w sokecie. Ok, jak widzicie, płytka jest już wyjęta z opakowania, wygląda ona naprawdę świetnie. Mamy tutaj Wi-Fi sześć, chłodzoną sekcję zasilania, cztery sloty na RAM i oczywiście sloty na dysk M dwa. A procesorem w tym zestawie będzie Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Czemu wybrałem ten procesor? Z tego względu, że on jako nowy kosztuje okolice dwieście dziesięć złotych, a pobiera on maksymalnie osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu watów w piku, a my tutaj ograniczymy lekko P B O, zrobimy undervolting, żeby zamykał się przy sześćdziesięciu pięciu a siedemdziesięciu watach, nie tracąc wydajności. Dodatkowo idealnie wpasował się w nasz budżet. Ok, ja w tym momencie trzymam już naszego Ryzena i bez przeciągania przejdźmy do montażu go w sokecie.
Dobrze, mamy już osadzony nasz procesor, możemy przejść do pamięci RAM. Pamięci to dwie kości po osiem gigabajtów Gammixy D trzydzieści pięć od X P G. Już na moim kanale te pamięci były. Ja w tym momencie zapłaciłem za nie jakieś trzysta siedemdziesiąt a trzysta osiemdziesiąt złotych na moment zamawiania tego, jak i na krzyżowanie materiału. Cena jest identyczna. Pamięci te mają taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców i mają czarny podstawowy, ale mają już radiator, co będzie dodatkowym plusem, bo same Aegisy były w podobnej cenie, a wiadomo, one nie mają radiatorów. Ok, ja już mam kości odpakowane, wyglądają one całkiem spoko. Jak na swoją cenę to one nie wyglądają aż tak super, ale są czasy jakie są. Bez przeciągania przejdźmy do zamontowania ich. Ok, pamięci mamy osadzone, przejdźmy do pamięci masowej. Tutaj wyląduje GOODRAM P X pięćset. Czemu ten dysk? Z tego względu, że początkowo miał tutaj trafić Dahua C dziewięćset. Jest on na P C I cztery zero, lecz aktualnie po zamówieniu tego w sklepie nie mieli dysku i czas oczekiwania to było dwa tygodnie, dlatego został mi zaproponowany zwrot pieniędzy lub wymiana na inny dysk. W tym momencie został mi dosłany P X pięćset w tej samej cenie, czyli kwotę dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. Ok, nasz dysk jest już odpakowany, mamy tutaj jeden terabajt i przejdźmy do zamontowania go w slocie na dyski M dwa. Oczywiście dysk montujemy pod kątem około czterdziestu pięciu stopni. I teraz bierzemy się za przykręcenie tego dysku śrubką do dystansu. Chłodzenie będzie Spartan pięć. Czemu? Z tego względu, że podczas zamawiania kosztował on pięćdziesiąt dziewięć złotych ze względu na Black Friday, Black Weeki i tym podobne. Z tego względu zdecydowałem się na to chłodzenie, a poza tym ten Spartan pięć wystarcza nawet takiego Ryzena siedem trzy siedemset X. Także bez przeciągania przejdźmy do zamontowania tego chłodzenia. Ok, ja chłodzenie już wyciągnąłem i oczyściłem, y, czapkę od procesora i H S procesora. Tutaj mamy oczywiście nałożoną pastę, którą wykorzystamy. Także po prostu ściągamy. Ja sobie jeszcze tylko poluzuję tą śrubeczkę, żeby łatwiej mi się montowało to chłodzenie i żeby nie napinać bez potrzeby płyty głównej i ryzykować jakimś pęknięciem laminatu. Ok, chłodzenie mamy już osadzone, bierzemy się tylko za przykręcenie jednej śrubki i podłączeniem wentylatora do C P U fana.
Ok, także nasze chłodzenie jest już przykręcone. Bierzmy się za podłączenie wentylatora do C P U fana. Ok, a obudową w tym zestawie będzie KRUX Helio. Mieliście okazję już ujrzenia tej obudowy na moim kanale i po prostu ta obudowa wypadła bardzo dobrze w testach. Fajnie się w niej składało, jest ona wykonana dosyć solidnie, dlatego również poleciłem tą obudowę osobie kupującej i właśnie taka wyląduje tutaj w tym zestawie. Koszt takiej obudowy to około dwieście złotych, a mamy tutaj naprawdę fajne lamelki. Ok, przy okazji trzeba coś powiedzieć o zasilaczu. Jest to Gigabyte P pięćset pięćdziesiąt S S. Mamy tutaj certyfikat osiemdziesiąt plus Silver, czarne przewody. Taki zasilacz jest naprawdę fajny. Ja sam posiadam taki zasilacz, ale sześćset pięćdziesiąt watów i w wersji I C E. Taki zasilacz to koszt niecałych stu siedemdziesięciu złotych. A w tym momencie bez przeciągania przejdźmy do montażu tych podzespołów wszystkich w obudowie. Dodatkowym plusem, o którym zapomniałem wspomnieć, to jest to U S B typu C na froncie. Mimo że jest to przebieraniec na U S B dwa zero, to jednak jest tutaj U S B typu C. A my w tym momencie przejdziemy do montażu takiej blaszki AiroShield od płyty głównej, żeby wiadomo o tym nie zapomnieć, a będzie fajnie to wyglądało i dodatkowo po prostu warto to mieć. Ok, AiroShielda mamy już osadzonego, możemy przejść do spasowania płyty głównej, czy w ogóle mamy wszystkie dystanse i widzę już, że nie mamy wszystkich dystansów. I ok, bierzemy dystanse i je montujemy. Teraz bierzemy coś takiego, to jest nasadka do śrubokręta do przykręcania właśnie dystansów. Przytrzymujemy sobie blaszkę i przykręcamy do momentu oporu, żeby nie przekręcić dystansu. I ok, w tym momencie możemy wziąć się za montaż płyty głównej. I ok, możemy wziąć się za przykręcanie śrub do płyty głównej.
Przytrzymujemy sobie płytkę, żeby nam nie wyskoczyło z dystansów. Chociaż, no bo tu mamy blaszkę plastik, yy, plastikową. Mamy blaszkę I O Shielda i często po prostu zdarza się, że może nam wyskoczyć. Ok, ja biorę się za przykręcenie tych wszystkich śrub i widzimy się za chwilę. Ok, jak widzicie, wszystko jest już tutaj przykręcone. Tym tutaj kabelkiem od wentylatora się nie przejmujcie, bo go na spokojnie podłączymy. Na ten moment najważniejsze jest, żeby zrobić podstawowy cable management, potem żeby zamontować kartę i zrobić bardzo dobry cable management. Dlatego w tym momencie przejdźmy do zamontowania zasilacza. Ok, także bierzemy nasz zasilacz i montujemy go oczywiście wentylatorem do dołu. I ok, ja w tym momencie biorę się za podłączenie całego front panelu i tych wszystkich przewodów, żeby to ładnie wyglądało i widzimy się, jak będę wkładał naszą kartę graficzną, o której jeszcze się nieco dowiecie. Ok, całość jest już zbudowana. Został tylko moment karty graficznej. Standardowo, zawsze jak widzieliście, tutaj zostawiam kabelek na P C I Express. Tak samo zawsze mówiłem, że robimy wstępnie cable management, a dzisiaj powiedziałem, że zrobię od razu cały. Otóż dlatego. Otóż dlatego, że kartą w tym zestawie jest dosyć energooszczędna, a karta, która jest wydajności R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, jest to R T X trzydzieści pięćdziesiąt w wersji sześć giga od Gigabyte'a, wydanie WindForce. Po prostu na tej karcie zależało mi ze względu na bardzo niski pobór mocy, ponieważ ta karta zasila się tylko ze slotu P C I Express oraz kosztuje niecałe siedem stówek. Ok, jak widzicie, ta karta jest naprawdę mała, także weźmy bez przeciągania, wypakujmy ją z foliki, yy, która blokuje nas między innymi przed wyładowywaniami elektrostatycznymi i zamontujmy ją do tego komputera. Tak wygląda nasza karta. Nie ma tu żadnego zasilania. Zasila się ona jedynie z tego slotu, tak jak już wcześniej Wam mówiłem. Jest to około siedemdziesiąt pięć watów, także jak na tą wydajność, którą oferuję, jest to niezwykle małe. Tak samo karta ta nie będzie się grzała i taki mały układ chłodzenia na spokojnie wystarcza. Dla porównania, to jest moja ręka. Weźmy się i zamontujmy ją. Ok, śledzie mamy już wyłamane, cała karta ma zdjęte zaślepki ze slotu, z portów, możemy przejść do zamontowania jej. Oczywiście otwieramy slot i możemy przejść do montowania.
Ok, nasza karta jest już zamocowana, wystarczy ją tylko przykręcić. Ok, jak widzicie, całość jest już złożona. Teraz przejdźmy do efektu końcowego. Ja biorę się za nakrojanie przebitek i widzimy się na testach wydajnościowych. W szczególności chodzi mi tutaj o testy syntetyczne i pobór mocy.
Zaczynając od Cinebench R dwadzieścia trzy, tutaj uzyskujemy niecałe dziewięć tysięcy dwieście punktów przy poborze mocy w okolicy stu dwudziestu watów. Temperatura podczas Cinebencha to jest jakieś siedemdziesiąt dwa stopnie. Dodam, że cały zestaw ustawiony jest na Silent. Tutaj średnio uzyskujemy sześćdziesiąt dwa stopnie po około pół godziny testu. Pobór mocy to jakieś sto piętnaście watów. Heaven Benchmark. Tutaj średnio niecałe sto trzydzieści F P S-ów przy poborze mocy na około sto dziesięć watów. Test przeglądarkowy, czyli Web Benchmark. Tutaj mamy średnio około tysiąc osiemset punktów. Całkowity zestaw pobiera maksymalnie dwieście watów z gniazdka, przy przeglądarce jest to jakieś pięćdziesiąt watów.
Ok, jak i ja, tak i wy jesteśmy już po testach, gdzie ten komputer sprawdził się naprawdę nieźle jak na kwotę dwa tysiące czterysta złotych w obecnych czasach i przy obecnej cenie pamięci RAM i dysku, gdyż w tym zestawie sama pamięć RAM i dysk kosztował okolice siedmiuset złotych. Także jest to naprawdę dużo jak na komputer za dwa tysiące czterysta złotych. Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj bardzo dobre części i przede wszystkim mamy tutaj łączność Wi-Fi sześć. To też nam daje duży plus. Sam komputer jest bardzo cichy i jest bardzo energooszczędny, jak mogliście zauważyć, względem innych konfiguracji. Moja konfiguracja pod stu procentowym obciążeniem przez jakieś gry pobiera na spokojnie okolice czterystu watów. Także jest naprawdę różnica względem tego maluszka. Jeśli Was zainteresował taki zestaw, oczywiście link do tego koszyka macie w opisie, a w tym odcineczku mogę Wam powiedzieć jeszcze tylko tyle. Zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania tego filmu i podzielenia się swoją opinią w komentarzu i do wbicia na mój serwer Discord. To przede wszystkim. Link oczywiście macie w opisie. A w tym odcineczku jest to na tyle. Widzimy się w następnym. Siema!